Witam wszystkich, dawno nie było mnie. Dzisiaj sobie tak pogadamy z ręki dzisiaj, bo no jest masakra, jeśli chodzi o ustawienie tu jakoś telefonu na jakimś statywie, którego nie mam. I zawsze układam jakieś kuźwa stosy z wiaderek i innych pudełek. Generalnie tak, co do akwarium, prowadziło się fajnie, póki sobie go nie spierdzieliłem. Robiłem e, cięcie korali i nie uwzględniłem sobie tego, że trzeba zrobić korektę na balingu, ponieważ koral cięty e, się zestresuje, będzie ciągnął mniej balinga, e, jeszcze zmniejszy się ilość masy koralowej, dodatkowo to zmniejszy wzrost. No i zaczną się kumulować, e, kumulować pierwiastki w, w słupie wody. K H skoczył mi do dziewięć i pół, wapń skoczył mi do pięćset czterdzieści, także no grubo. K H już jest zbite do takiej wartości, jaka powinna być, czyli siedem osiem. Wapń aktualnie czterysta siedemdziesiąt, bardzo powolutku sobie go zbijam, żeby sobie tutaj nic nie, nie zatłuc, ale i tak niestety akwarium troszkę ucierpiało tu za anakroporą. Był kiedyś fajny koral, tam, tam też Hiacyntus oberwał troszkę. Generalnie wina tego, że kupiłem sobie korale, które były po prostu ściągnięte z hurtowni, nie była przeprowadzona kwarantanna, tylko od razu w ten sam dzień jak były, jak przyjechały do sklepu, w ten sam dzień prawdopodobnie zostały wystawione na sprzedaż i no niestety korale wszystkie szlak trafiło i przytargałem sobie flatworma, który wpierdziela akropory. Aktualnie wydaje mi się, że wszystkie e, dziadygi, które były, e, szlak je trafił. Gdzieś tam jeszcze może coś tam się znajdzie, ale no będę to odławiać. E, ogólnie dozuję preparat, który e, działa na płazińce i powiem Wam szczerze, miałem tutaj na tych dwóch eufiliach, zobaczcie w ogóle jak ten gral urósł. E, miałem na tych dwóch eufiliach e, te wirki takie, znaczy to nie są wirki, to są płazińce, których, które są często mylone z wirkami. I akwaryści dozują preparaty na wirki do akwarium albo płukają te koralowce w preparatach na wirki i się dziwią, dlaczego ten preparat nie chwyta tych płazińców. No bo właśnie dlatego, że ten płaziniec jest odporny na te preparaty i trzeba sobie dobrać odpowiedni preparat, żeby to wytłuc. Generalnie nie są jakieś szkodliwe, tylko siedzą sobie na koralach i w zasadzie nic nie robią. Miałem prawie dwa lata tą eufilię, tą parankorę z tymi, z tymi ala wirkami i nic się nie działo. Nawet rosła, zresztą widzicie jak wygląda, to są trzy z jednego matecznika ucięte, które wyrosły u mnie z dwóch główek, gdzieś tak kupiłem.
No i tak, co do zmian jeszcze, doszły dwie krewetki Amboinensis, siedzą, znaczy siedziały tam za kominem, tam została jedna, bo drugą prawdopodobnie szlak trafił. A szkoda, tutaj może zobaczycie, Chrysiptera Thibauldi. Bardzo fajna rybka, aczkolwiek do większych litrażów, bo bardzo lubi kopać. Tu mi wyryła jedną dziurę, tam mi wyryła taką dosyć sporą dziurę pod skałą i ryje cały czas, więc jak macie taką gadzinę w akwarium, no to babki kopiącej nie potrzebujecie. Jeśli chodzi o jakąś agresję, no chyba nie muszę komentować. Zobaczcie chromisy, a zobaczcie Thibauldi. No, zresztą widzicie, jak chromisy się zachowują. No tak, tak naprawdę ta chryzipterka nie ma podejścia do tych chromisów. Ja to czasem widzę, jak, jak ten największy chromis goni, goni te inne rybki, jak tu ustawia sobie do pionu wszystko. Także no raczej wątpię, żeby taka mała, taki mały wypierdek co, coś tam podskakiwał do niego. Mam tutaj jeszcze tą Friedmani, także często też widzę, że gdzieś ta Friedmani jest tam pogoniona przez tego chromisa. Siedzi gdzieś pewnie w skale. Ją tak e, rzadko widać, bo ona generalnie sobie siedzi w skale i tam gdzieś wpierdziela jakieś e, skorupiaki, co sobie znajdzie i wyłazi w zasadzie tylko jak się żarcie e, sypie do akwarium. Także no taka niewdzięcznica dosyć. Akwarium niby małe, zobaczcie, sto pięćdziesiąt litrów, a tych ryb tak za bardzo nie widać. Siedzą w jednym punkcie. Właśnie dlatego kupiłem chromisy. E, bo rybki są bardzo fajne, bo one jak są w stadzie, to ja, zachowują się jak w naturze. Okupują po prostu jeden, jednego korala, jedno terytorium, e, mają swoje wyznaczone i nigdzie indziej się nie zapuszczają. No nie? One głównie u mnie tam sobie upatrzyły ten róg i tamtą e, akroporę Formosę oraz tą akroporę tą e, Validę, to jest e, Valida, e, ta fioletowa. E, Akropo, te dwie akropory sobie upatrzyły i sobie tam trzymają stado i tam siedzą. Generalnie druga e, sprawa, lubią czasem wyrzucić e, jakąś najsłabszą rybkę ze stada i tu sobie właśnie taka jedna siedzi. Widzicie, tam jest jedno terytorium, tu jest drugie terytorium. Ta nie dopuszcza tamtych, a tamte nie dopuszczają tej. E, One tylko razem się spotykają, jak żreć do akwarium wchodzi, także no, taka, taka ciekawostka, jeśli chodzi o te rybki. No są generalnie bardzo fajne. Ja jestem fanem po prostu takich naturalnych zachowań u ryb. Dlatego też chromis, no nie? Jeśli chodzi o jakieś takie większe, większe problemy w tym akwarium, to tutaj za bardzo nie ma jakichś problemów. Cyjano jak było, tak jest, niech sobie siedzi. Ogólnie schodzi już, bo zaaplikowałem bakterię z firmy Reef Scorpion Fish.
No i powiem Wam szczerze, no fajnie, fajnie widać, że działają i fajnie wszystko schodzi. E, ogólnie jeśli chodzi o te preparaty, to powiem Wam szczerze, aktualnie testuję amino, znaczy testuję, już od dłuższego czasu prowadzę na tym. E, jadę na Amino Power, e, Argenit, do tego C R O H, e, Flu i powiem Wam szczerze, no jest petarda. E, jeśli chodzi o aminokwasy, no śmiało mogę je porównać z aminokwasami Korallenzuchta, kosztują tyle samo, tyle że jest to produkt polski. No naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Argenit, yy, no jeśli chodzi o polipowanie korali, no to widać znaczną, znaczną różnicę. No Eufilia na przykład, no widać jak polipuje jedna, druga. Jeśli chodzi o gonie, no to trochę gorzej ze względu na te skaczące C A. Ale no, no jest fajnie, no nie? Gener- jeśli chodzi o C R O H i o Flu, które mają odpowiadać za wybarwienie korali, no to Gral Banana niech będzie wyznacznikiem tego. Pod te piątkami zaznaczam. Jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie i naprawdę preparaty, tak jak jest napisane z tyłu na opakowaniu, że działają na to, na to i na to, to dokładnie tak samo u Was zadziałają. I powiem Wam szczerze, śmiało mogę stwierdzić, że są to jak dotąd jedyne preparaty, które tak szybko pokazują swoje, swoje skutki dozowania ich, czy tam inne, inne jakieś tam korzyści i dodatkowo one naprawdę działają i to jest moim zdaniem wow, no nie, jeśli chodzi o, o to wszystko, co testowałem, a testowałem wiele, wiele firm przez te siedem lat i no jest kilka firm naprawdę dobrych, ale Reef Scorpion Fish na razie no jest w czołówce, no nie tych wszystkich trzech firm. U mnie zawsze Korallenzucht był na pierwszym miejscu. No i szczerze powiem Wam, że Reef Scorpion Fish i Korallenzucht to jest jedna i ta sama bajka. Naprawdę preparaty działają bardzo, bardzo fajnie. Dobra, myślę, że tym zachwalaniem i tym akcentem e, można e, zakończyć ten filmik. Może następny nagram, jak sobie te problemy skończą i tam już sobie coś podziałam więcej przy tym akwarium, albo jak się kolejne problemy pojawią. Dzięki wszystkim za oglądanie. Dzisiaj trochę e, tak szybko, spontanicznie jeszcze Wam mogę z góry pokazać. Tutaj mam półeczkę taką hodowlaną, tak żebym Wam pokazać mniej więcej, co tu się dzieje. A jeszcze Wam pokażę taką ciekawostkę. Troszkę podjaśnimy, żeby było widać cokolwiek. Jak będziecie za głęboko siedzieć w akwarystyce morskiej, to tak skończycie. Dzięki wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.